Siemanko, nazywam się Piotr, Piotr Programista, bardziej znany na TikToku, Instagramie. Prowadzę również ten kanał na YouTubie, na którym właśnie jesteś. Dzisiaj będzie o angielskim. Angielskim w I T, angielskim w programowaniu. Dlaczego jest ważne, żeby programista znał język angielski? Język angielski jest bardzo podobny do nauki programowania. Jest to proces, który trwa, w którym bardzo ciężko jest znaleźć moment zakończenia. Można w tym procesie określić małe cele do zrealizowania, jak na przykład nauczę się danych słówek z zakresu zdrowia, z zakresu I T, albo na przykład w kontekście programowania nauczę się podłączać bazy danych do aplikacji webowej, ale ciężko określić cel, na przykład nauczę się programować albo nauczę się języka angielskiego. Co to tak naprawdę znaczy? Niestety takie podejście do nauki angielskiego miałem ja, co doprowadziło do tego, że stopowałem ze swoją nauką, nie chciało mi się uczyć języka angielskiego, co doprowadziło do skutków ubocznych w mojej pracy zawodowej i niemiłych chwil, kiedy musiałem ten angielski nadrabiać bardzo szybko. Okej, po co tak naprawdę programiście język angielski? Do czego język angielski jest stosowany w programowaniu? W takim świecie bez wad wszyscy programiści powinni pisać kod w języku angielskim. Co to znaczy pisać kod w języku angielskim? To znaczy, że w momencie, kiedy będziesz tworzył system do zarządzania restauracją i będziesz musiał napisać funkcję, która ma zliczyć napiwek po danej kolacji przy danym stoliku, tą funkcję nie nazwiesz wylicz napiwek, tylko na przykład calculate tip. Dlaczego tak ważne jest, żeby programować w języku angielskim? Język angielski w programowaniu jest językiem uniwersalnym, stosowany przez wszystkich. Może w tym momencie Twój zespół nie ma nikogo, kto mówi w języku angielskim, wszyscy rozumieją język polski, ale nigdy nie wiadomo, co z tym projektem stanie się później. Dlatego warto jest pisać, tworzyć projekty w języku angielskim. Po drugie, potrzebujesz języka angielskiego do tego, żeby czytać i rozumieć dokumentację techniczną. O co w tym wszystkim chodzi? Czym jest dokumentacja techniczna? Załóżmy, że w pracy dostajesz zadanie, żeby nowy mikroserwis, który będzie coś robił, będzie postawiony na nierelacyjnej bazie danych, na przykład na MongoDB. Ty i cały Twój zespół nigdy nie mieliście z tym styczności, ale taką decyzję podejmujecie. Co w tym momencie robicie? Po prostu sięgacie po dokumentację techniczną napisaną przez deweloperów, którzy stworzyli tą bazę danych. Czytacie, jak połączyć tą bazę danych z określonymi technologiami, których używacie w swoim projekcie. Te dokumentacje oczywiście są w języku angielskim. Po to jest właśnie język angielski potrzebny, żeby rozumieć takie dokumentacje techniczne i móc programować z użyciem tych dokumentacji technicznych. Po trzecie, języka angielskiego po prostu potrzeba używać do komunikacji. Często możesz trafić na firmę, na firmę, z którą będziesz współpracował, gdzie ludzie będą mówili w języku angielskim. Potrzebujesz tego języka, żeby się z nimi komunikować. Jest to angielski pisany, na przykład na jakimś komunikatorze. Jest to również angielski mówiony, komunikacja werbalna, kiedy musisz porozmawiać na jakimś spotkaniu w języku angielskim. Czyli podsumowując, język angielski w programowaniu jest potrzebny tak naprawdę do trzech najistotniejszych rzeczy. Do pisania kodu w języku angielskim, do czytania i rozumienia dokumentacji technicznej oraz do komunikacji z innymi członkami zespołu programistycznego, ale również z projekt menadżerami czy z działem handlowym. Dodatkowo język angielski w programowaniu przyda Ci się w procesie nauki programowania. Większość materiałów i do tego najwięcej darmowych materiałów jest umieszczonych w internecie właśnie w języku angielskim. Dużo łatwiej jest wtedy przyswoić wiedzę, dużo łatwiej nauczyć się tych konkretnych technologii, których potrzebujesz się nauczyć. Większość materiałów jest właśnie w języku angielskim. Ok, to w takim razie, czy jestem w stanie być programistą bez języka angielskiego? Ciężko. Ciężko byłoby Ci być programistą bez języka angielskiego w ogóle. Z językiem angielskim, który pozwala Ci czytać dokumentację techniczną oraz z językiem angielskim, który pozwala Ci pisać kod w języku angielskim, jesteś w stanie być programistą bez tego języka angielskiego potrzebnego do komunikacji. Ja przez pierwsze dwa lata pracy komercyjnej nie używałem języka angielskiego do komunikacji. Pracowałem w zespole, w którym byli sami Polacy, używaliśmy języka polskiego do komunikacji, pisaliśmy kod po angielsku, czytaliśmy dokumentację techniczną po angielsku, ale my sami tworzyliśmy dokumentację techniczną po polsku. Więc tak, język angielski w programowaniu będzie Ci potrzebny na pewno. Będzie Ci potrzebny, żeby się rozwijać, będzie Ci potrzebny, żeby uczyć się nowych rzeczy. Jeżeli jesteś dopiero na początku drogi, jesteś w szkole, uczysz się dopiero programowania, skup się na języku angielskim. Ucz się go nawet i codziennie, po trzydzieści, czterdzieści, po godzinie mniej więcej. Ucz się słówek, ucz się, jak konstruować zdania, ucz się wymowy, zrób sobie imersję językową, zmień język w telefonie na angielski, zmień język w komputerze na język angielski, oglądaj filmy z napisami polskimi albo w ogóle oglądaj je po angielsku, oglądaj je po polsku z napisami angielskimi, otaczaj się tym językiem angielskim i jak również uczysz się programowania, programuj od razu w języku angielskim. Skup się na tym języku i gwarantuję Ci, że będziesz w lepszej sytuacji w momencie, kiedy ten język angielski będziesz znał, niż gdybyś go nie znał. Tyle ode mnie. Zapraszam Was na Instagrama, zapraszam Was na TikToka, zapraszam Was na YouTube'a. Tutaj właśnie zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, ponieważ niedługo startuję z serią, w której będę programował, tworzył projekt razem z Wami również i zobaczymy, jak to wyjdzie. Siemanko.